Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Pan Bóg swoim słowem obecnego tygodnia przygotowywał nas na usłyszenie tej dzisiejszej Ewangelii. Słowem z pierwszego czytania, ponieważ w niedzielę słyszeliśmy dekalog, serce Starego Testamentu, streszczenie prawa i proroków. I dzisiaj słyszeliśmy o tym, czy będziemy słyszeć, że to jest prawo wielkie, że mamy słuchać tych praw i nakazów, że inni ludzie patrząc na ten lud będzie mówił, z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny. Naród wielki, naród mądry i rozumny. Ten, który żyje tym słowem, który wciela ten dekalog. Tak powinno być, ale jak jest, o tym mówiło wczorajsze czytanie, gdzie Azariasz modlił się w Babilonii w piecu ognistym, że oto jesteśmy najmniejszym spośród narodów. Dlaczego? Dlatego, że zgrzeszyliśmy. Dlatego, że nie żyliśmy tym słowem. Stąd jesteśmy w Babilonii, stąd jesteśmy w piecu utrapienia, bo nie zachowaliśmy tego słowa, nie spełniliśmy tego zadania, które Pan Bóg nam dał, żyć słowem. Dlatego jest ta małość, dlatego są te cierpienia.
No i dzisiaj przychodzi to słowo Ewangelii, że Chrystus odnosi się do dekalogu prawa i proroków, mówiąc, że przyszedł nie, żeby go znieść. Chrystus bynajmniej nie zniósł dekalogu, ale go wypełnił. W tym znaczeniu, że sam go przeżył i jeszcze dopełnił tego, co dekalogowi brakowało. Co było tym, gdzie Chrystus gdzie indziej powie, że jest przykrojone na miarę starego człowieka, ponieważ nie jest w stanie żyć bardziej tym słowem. Mojżesz, słyszę, dał wam tyle. Dał wam możliwość rozwodu, ponieważ nie byliście w stanie żyć, ale teraz jest inaczej, bo Chrystus przychodzi, żeby dać tą możliwość życia tym słowem w pełni. To, co Pan Bóg zamierzył na samym początku, a co człowiek przez grzech utracił. I my jesteśmy dzisiaj z tym słowem konfrontowani. My, którzy też otrzymaliśmy to słowo wypełnione jako obietnicę. To jest słowo pierwsze skazane na górze po błogosławieństwach, po tym jak Chrystus mówi, jesteście solą, światłem. Mówi to słowo, na czym to słowo, światło i sól polega, że będziecie żyć tym słowem. Tym słowem wypełnionego dekalogu. I możemy sobie zadać to pytanie, dlaczego, gdzie jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Czy możemy widzieć, że inni patrząc na nas mówią tak, to jest wielki naród, wielki wielkością Słowa Bożego, lud mądry i rozumny, który żyje tym Słowem? Czy też musimy jasno zdać sobie sprawę z tego, że jesteśmy najmniejsi spośród narodów. I nie dlatego, że Pan Bóg nas tak ociosał. Nie, bynajmniej nie dlatego, że jesteśmy światłem. Może nawet dla najbliższych nie jesteśmy światłem. Bo może nawet wobec najbliższych w rodzinie, w miejscu pracy trudno nam się przyznać do Chrystusa. Dlatego to słowo pozostaje w nas niezrealizowane. Że jesteśmy najmniejsi, jesteśmy w piecu utrapienia. I nawet nie mamy tej postawy Azariasza, żeby się bić w piersi. Tylko raczej mamy jeszcze pretensje do Pana Boga.
Dlatego byśmy byli, bo Chrystus zakłada tę opcję dzisiaj, dając nam to słowo, żebyśmy wypełniali to przykazanie, wypełniali to słowo i uczyli wypełniać. I to jest ta wielkość. Wielkość, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.